Zazdroszczę, od serca, szczerze zazdroszczę ludziom, którzy dobrze się urodzili, którzy mieli w chuj pieniędzy od samego początku, którzy mieli taki start, że nie musieli nigdy martwić o te takie codzienne walki, kurwa, te wieczne oszczędzanie i liczenie każdego grosika. Zazdroszczę. Zazdroszczę ludziom, którzy urodzili się w bogatych domach. Od serca. Pieniądze to jedna z najważniejszych rzeczy w naszym życiu i nawet nie ma co z tym polemizować. Jak masz pieniądze, możesz sobie kupić co chcesz. A jak masz sobie kupić co chcesz, to możesz spędzać czas w taki sposób, jaki chcesz. Nie masz tych pieniędzy, to musisz wiecznie liczyć i wiecznie walczyć. A mnie już ta kurwa walka męczy. Zazdroszczę ludziom farta. Zazdroszczę tego, że wielu ludzi jest głupszych ode mnie. Jest tak samo lewych do roboty jak ja, a koniec końców mają dużo lepsze stanowiska, bo nie wiem, albo potrafili się po prostu dogadać z ludźmi w pracy, więc jak się dogadali, to awansowali, albo byli po prostu lizusami, więc siłą rzeczy to też wpłynęło na to, że awansowali. Nie chcę tu mówić, broń Boże, o znajomościach, bo to nie jest prawda. Kiedyś nagrałem taki filmik i nagram go po raz kolejny, mit pracy po znajomości. Uważam, że większość ludzi, którzy mają znajomości, tak naprawdę dopiero zatrudniają się do pracy, w której nikogo nie znali, więc zdobyli tę pracę sami. Po prostu przeszli rozmowę kwalifikacyjną i dopiero tam zaczęli się dogadywać w środku, wewnątrz organizacji i zostali awansowani. Czy to są znajomości? Nie, absolutnie. Ale to jest pewien rodzaj fart, że ludzie <laughs> potrafią jakoś się gdzieś odnaleźć. Gdzieś znaleźć tą, kurwa, robotę i, nie wiem, zaaklimatyzować się tam. Chciałbym tak mieć, nie mam. Albo, nie wiem, czasami masz taką sytuację, że szukają kogoś na już i ty akurat nie do końca może masz w pełni 100% kwalifikacje, żeby wykonywać tą pracę, ale akurat wysłałeś CV i cię wzięli i się tam odnalazłeś i kurwa czeszesz teraz hajs. Chciałem na taką firmę kiedyś trafić, a ja zawsze trafiałem na chujnie, kurwa. Na jebane chujnie, które tylko czekały, aż się wypnę, żeby mnie jeszcze bardziej wyruchać. Tylko że ja nie jestem skory do tego, żeby się wypinać. Pracodawca zawsze dąży do tego, żeby wyjebać w dupę swojego pracownika. Zazdroszczę ludziom właśnie, którzy mają farta, niezależnie od tego, czy to jest przez to, że oni są tacy przebojowi, tacy otwarci, że tak potrafią rozmawiać z ludźmi, czy właśnie, tak jak powiedziałem, akurat wyślą te CV, złoty strzał, trafią na firmę, która akurat potrzebowała kogoś na już i im się uda.
Chciałbym tak mieć, nie mam. Ale przede wszystkim, najbardziej ze wszystkich rzeczy, zazdroszczę ludziom, którzy lubią robić coś pożytecznego. Zazdroszczę Haraldowi, który we własnym zakresie, po godzinach, po szkole lubił uczyć się programować. Zazdroszczę kurwa Patrykowi z Wronek, który lubił sobie robić strony internetowe po godzinach i robić swoją grę Valeru, jakieś kurwa SQL i inne głupoty. Chciałbym mieć jakieś pożyteczne zainteresowanie, ale nie da się. Nie możemy sobie wybrać, co będzie nas interesować. Ja też kiedyś kurwa nagrałem taki filmik 100 lat temu na starym kanale, gdzie jakby mówiłem o tym, żeśmy wybrali sobie pasję, którą lubimy i która jest pożyteczna. Tak kurwa nie działa. To tak nie działa. Albo coś lubimy robić, albo tego nie lubimy robić. Nie mamy na to wpływu, co będzie nam smakowało, jakie jedzenie będzie nam smakowało, jaką czynność będziemy lubić, a jakiej nie będziemy lubić. Albo tak jest, albo tak nie jest. A tak się składa, że u stanowczej większości społeczeństwa, tak jak już mówiłem w poprzednim filmiku, większość ludzi w wolnym czasie to się lubi wyspać, nażreć, najebać, poruchać, obejrzeć film, pograć na kompie. Niekoniecznie lubią programować, niekoniecznie lubią robić strony internetowe, niekoniecznie interesują się, nie wiem, anatomią człowieka, czy chuj wie czym, żeby zostać lekarzem. Chciałbym interesować się czymś pożytecznym. Najbliżej ze wszystkich rzeczy, jakimi się interesowałem, z których powiedzmy mogły być pieniądze, to była fotografia. Ale jak często widzisz oferty na to, żeby robić zdjęcia, kurwa, robakom w lesie? Bo ja nie widziałem nigdy. Może, ja wiem, tam National Geographic, czy nie wiem gdzie, ale to jaki procent ludzi, którzy robi zdjęcia robakom w lesie, ma pracę w National Geographic? Co milionowa osoba? Wszystkie te chujowe prace, kurwa, co przyglądałem na fotografa. Raz, to trzeba ustalić, moje umiejętności są bardzo przeciętne. Jestem amatorem, ale pomijając jakby skillsy, wszystko to jest kurwa robienie zdjęć jakimś gówniakom na przedszkolach, w przedszkolu, jakieś zdjęcia klasowe na weselu, <laughs> czy jakieś takie kurwa, nie wiem, coś, czego nigdy bym nie chciał robić, absolutnie, bo to jest praca, która nie jest w jednym miejscu wykonywana. Mnie interesuje tylko albo praca stacjonarna, albo zdalna. Absolutnie żadne dojeżdżanie do klienta i kurwa nic, co jest związane z samochodem, z prowadzeniem samochodu. Nie ma takich rzeczy, którą bym lubił robić, która byłaby pożyteczna i można byłoby mieć z niej pieniądze. I nie da się tego zmienić. Możesz się zmuszać do czegoś, możesz się zmotywować w taki sposób, że o, chcę więcej zarabiać, więc będę się tego uczyć, ale co z tego? Ja nie chcę więcej zarabiać. Znaczy, no oczywiście lepiej mieć więcej pieniędzy niż nie mieć, ale to nic nie zmieni w moim życiu istotnego. To, co ja chcę, To chcę wrócić do domu niewkurwiony, niestyrany, mieć jak najbliższy dojazd do roboty. I tak długo, aż zarobię 3000, jestem usatysfakcjonowany. I żeby praca nie była monotonna, żeby w niej szybko czas leciał. Obecnie, jak to się ma obecnie? No mam więcej niż 3000, kurwa. Z biedą, ale mam. Dojazd jest, o kurwa, około godziny, ale przynajmniej ale przynajmniej w robotniczym tym autokarze, więc mam zawsze miejsce siedzące, więc jest jako tako. Nie wracam wkurwiony póki co, ale praca jest kurwa tak nudna i monotonna, że można się kurwa zesrać. Miałem już kurwa roboty wcześniej. Właśnie to jest główna różnica pomiędzy robotą biurową a robotą fizyczną. To, że w robocie, że w pracy umysłowej szybciej czas leci, bo robisz różne rzeczy. No, przy jakichś pracach manualnych cały czas robisz to samo i ten czas stoi w miejscu. To jest najgorsze. No ale są lepiej płatne. <laughs> Kurwa. Nie stać mnie na to, żeby pracować w biurze, po prostu. Nie stać mnie na to. Nie stać mnie na to, żeby zarabiać najniższą krajową. No ale wtedy byłoby rzeczywiście, wtedy czas szybciej by leciał. Ale to wciąż, niezależnie od tego, czy to jest to, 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 to wciąż jest chujnia. Wciąż jest coś, czego nie chcę robić. Może by czas szybciej przeleciał, ale nie jest to coś, co w najmniejszym stopniu sprawiałoby mi przyjemność. Chciałbym, kurwa, kiedyś pójść do pracy i wstać podekscytowany, że idę do pracy. Jest to w ogóle, kurwa, możliwe? Nie wydaje mi się. 1/3 życia zmarnowana. Na robieniu czegoś, na co nie mamy ochoty, tylko po to, żeby przetrwać kolejny miesiąc. Od miesiąca do miesiąca, od miesiąca do miesiąca i tak, kurwa, całe życie. Lub opcja druga, możemy się, kurwa, uczyć po godzinach, miesiącami, latami, żeby zarobić więcej. Ale to jest jeszcze gorsze niż ta pierwsza opcja. Wtedy się uczymy czegoś, co nas nie interesuje, tylko po to, żeby robić coś w pracy, co nas też nie interesuje. Czyli oprócz tego, że jak teraz idę do roboty i marnuję 1/3 życia na coś, czego nie lubię, to tak bym jeszcze oprócz tego po godzinach marnował życie, żeby robić coś, czego nie lubię. Rozumiecie to, kurwa? Do tych wszystkich, którzy zawsze pierdolą te motywacyjne historie never give up, czy nie wiem, żeby się rozwijać. Rozumiecie to, że żeby się kurwa rozwijać, to człowiek musi być zmotywowany, a żeby być zmotywowanym, to musisz robić to, co lubisz, albo przynajmniej kurwa robić to, za co są duże pieniądze, jeżeli pieniądze cię motywują. Mnie nie motywują ani pieniądze, ani kurwa, ani to, że to lubię. Bo ani tego nie lubię, ani nie zależy mi na kurwa materialnym bogactwie.
Rozumiecie to? Nie każdy jest kurwa taki. Życie nie jest zero-jedynkowe. To nie jest tak, że ty sobie kurwa wstaniesz i będziesz jebać kurwa 10 godzin się uczyć jakichś dyrdymałów. Bo tak, żeby być ambitnym, żeby kurwa się nauczyć czegoś, żeby sobie to wpisać, nie wiem, żeby dyplom sobie powiesić na ścianie. Życie nie jest takie proste, kurwa. Nie da się tego zmienić. Ja wam to mówię z perspektywy, kurwa, osoby, która taka jest. Nigdy nie marzyłem, nigdy, kurwa, tego nie chciałem. Takie neutralne rzeczy, nie wiem, wyrzucenie śmieci, czy kurwa zrobienie jedzenia, nie robi na mnie żadnego wrażenia. Robię sobie to na spokoju, w tle leci muzyczka, ja jestem sam. A jak tylko mam kurwa iść do roboty, jestem poza tym swoim środowiskiem, muszę oglądać innych kurwa ludzi, muszę kurwa robić jakieś głupoty, słuchać jakichś zjebanych poleceń, jakichś kurwa zjebanych popierdoleńców. Po co? Jak sobie radzi większość ludzi z tym? Większość ludzi sobie z tym też nie radzi, po prostu nie powie tego publicznie. Też mają pracę za słabe pieniądze, której nienawidzą. Ale żeby nie myśleć o tym po godzinach, tak jak ja o tym myślę i nagrywam ten filmik, to co robią? Zakładają rodzinę. <laughs> Kurwa, z tymi gównianymi pensjami zakładają rodziny. No a wtedy koło się nakręca. Muszą iść do tej roboty, żeby utrzymać tę rodzinę. Ja z biedą mogę się utrzymać. Coś minimalnie odłożyć. To co dopiero ta sama osoba, co zarabia te same gówniane pieniądze co ja, która oprócz tego ma gówniaka. Co ona ma powiedzieć? Więc przez właśnie ten samonapędzający się krąg lenistwa, niechęci, nieudacznictwa, pesymizmu, cokolwiek. Przez ten samonapędzający się krąg nie mają czasu, żeby o tym już rozmyślać, żeby powiedzieć głośno, że nie lubią pracować, po prostu muszą, <laughs> dlatego, że założyli rodzinę. Nie wiem, co jest gorsze. Czy moja sytuacja, czy ich sytuacja? Znaczy wiem, ich sytuacja jest na pewno gorsza. Ale nie wiem, co jest gorsze mentalnie, jeżeli chodzi o to, co siedzi w głowie. Powiem ponownie, praca to kara za to, że rodziliśmy się ludźmi. A ja szczerze zazdroszczę ludziom, którzy lubią robić coś pożytecznego. Chciałem tak. Ale kurwa, to się nie stanie. Patryk Zwronek pomógł mi domenę postawić. Ale kurwa, posiedziałem przy tym, nie wiem, parę dni. Jakieś tam kurwa HTML zjebane, nudne gówno, prawie przy tym kurwa umarłem z nudów. Nie mogę się przemóc, żeby się tego uczyć, kurwa.
Aby moją motywacją, <laughs> kurwa, no motywacją w ogóle, ale moim celem, żeby się tego uczyć, jest to, że chciałem mieć, kurwa, robotę zdalną, żeby mieć więcej czasu dla siebie, nie marnować czasu na dojazdy. I praca, kurwa, właśnie w szeroko pojętym IT jest bardzo często pracą zdalną, więc nie marnujesz czasu na dojazd. To, czy zarobię więcej, to kurwa koło chuja mi leci, bo i tak bym te pieniądze wpłacił na konto i nic bym z nimi nie robił. Jest mało istotne. Głównie chodzi właśnie o to, że praca zdalna, więc nie będziesz marnować czasu na dojazd i to, że będzie to praca bardziej zróżnicowana niż, kurwa, nie wiem, stanie przy taśmie jak debil i robienie tej samej czynności przez cały dzień, więc czas szybciej zleci. Ale jeżeli chodzi o aspekt ludzi, tak samo będziecie pracować z ludźmi, a ludzie są wszędzie pierdolnięci, bo ludzie są pierdolnięci. Nie da się tego przeskoczyć. Czy pracujesz ze starymi babami, czy pracujesz z sebiksami, czy pracujesz z młodymi, ambitnymi, kurwa, osobami, karierowiczami. Za takich przynajmniej traktuję ludzi z IT. Z takimi robiłem. No, w IT nie pracowałem, ale pracowałem właśnie z różnymi młodymi karierowiczami. Praca w młodym zespole? Ja pierdolę. Nie wiem, w jakim zespole najlepiej pracować. Wydaje mi się, że najlepiej pracować właśnie z ludźmi podobnymi do siebie, czyli kurwa, single po 30, ale nie ma chyba takich firm, które zatrudniałyby tylko singli po 30. Albo się z kimś dogadujesz, albo się z kimś nie dogadujesz, a z większością ludzi się nie dogaduje. Tyle w temacie. Więc na pewno zmiana pracy pod względem środowiska nic by tu nie dała, bo środowisko jest wszędzie beznadziejne. A jak się przemóc, jak się z tym pogodzić? Jak to zmienić, żeby życie nie było tym tam odwiecznym marnotrawstwem 1/3 naszego życia tylko po to, żeby robić coś, czego nienawidzimy, po to, żeby mieć, kurwa, pieniądze. Ach, marzy mi się wygrać w lotku. Tam nigdy więcej nie musiał robić. Z takim, kurwa, uśmiechem. Każdego dnia. Ale nie zdajcie sobie sprawy, jaką radość mi sprawia, kurwa, to, że głośno wylewam swoją frustrację w tych filmikach. Dla większości ludzi wydałoby się to dziwne. No, kurwa, siedzi typ i pierdoli sam do siebie. Jak coś takiego może być dla niego interesujące, a jest. Tak samo jak inni będą się dziwić, dlaczego dla mnie interesujące jest gadanie samemu do siebie, tak mnie dziwi, jak to jest, że oni lubią iść do pracy. Chciałem tak. Ale tak nie mam. Będę się, kurwa, do końca życia męczyć. Czy tam do 65 roku życia, choć w naszym przypadku to pewnie emerytura będzie w wieku 80 lat. A najgorsze jest to, kurwa, że za 40 minut idę do roboty. Ja pierdolę. Nara.